Cześć, witajcie. Dzisiaj jest niesamowity odcinek, ponieważ Maciek, mój rozmówca, witam Cię. Maciek robi coś, co przeciętnemu Kowalskiemu wydaje się niemożliwe, że można coś takiego zrobić, ponieważ czasem jak rozmawiam z ludźmi i mówię im, wiesz, my wynajmujemy mieszkania na pokoje, bo jest, można więcej na tym zarobić, jest lepsze R O I, no i generalnie to jest bezpieczniejszy biznes niż całego mieszkania. To ludzie mówią, ale wiesz, to musi być strasznie dużo z tym roboty, bo zamiast jednego najemcy, to masz tych najemców, nie wiem, pięciu, czterech, Jezu, ile to z tym roboty. Słuchajcie, w dzisiejszym odcinku jest gość, który w Warszawie ma osiemset osiemdziesiąt pokoi na wynajem. I przepytam Cię, Maciek, dzisiaj, jak ogarnąć taką liczbę, jakie masz y, najbardziej hardkorowe wydarzenia z najemcami, jak, y, ile osób potrzeba do tego, y, jak to technicznie w ogóle wygląda, czy ty masz, jak ty, czy ty zarządzasz jakieś aplikacje, używasz i tak dalej, jak ty się w ogóle w tym odnajdujesz i jak się robi taki biznes. Jeśli zachęciłem, no to słuchajcie, musicie obejrzeć ten odcinek. Na pewno zachęciłem. Oglądajcie. Okej, witam Cię, Maćku, jeszcze raz. Bardzo mi miło Cię widzieć tutaj u mnie na kanale.
Cześć.
Oczywiście od razu powiem, że nagraliśmy dwa odcinki. Drugi odcinek jest rozmowa ze mną u Maćka na kanale, także link do Maćka kanału też jest na dole, już będzie do tego, żebyście sobie obejrzeli. Tam rozmawiamy trochę o negocjacjach, ale troszeczkę o moich przewidywaniach na temat rynku najmu, na temat tego, co się będzie działo. Ale nie będziemy dzisiaj o tym rozmawiać, ponieważ teraz będziemy rozmawiać o tym, jak zarządza się ogromną liczbą pokoi na wynajem. Zacznę, Maciek, od tego, bo wiadomo, że nie robisz tego sam. Musiałeś zbudować jakiś zespół, prawda? Powiedz, ile masz osób? Jak według Ciebie wygląda taka efektywność na jedną osobę? Bo być może tutaj mhm. będą oglądać osoby, które zastanawiają się, jak same, czy same z, tam, nie wiem, z żoną, z mężem, z bratem, z siostrą. Ile taka jedna osoba jest w stanie ogarnąć tych pokoi? Jak duży masz zespół? Jak to wygląda u Ciebie?
Tak. U mnie w tym momencie jest czternaście osób zatrudnionych w firmie, które zajmują się tylko i wyłącznie zarządzaniem najmem. Mhm. Tych osiemset, te osiemset osiemdziesiąt łóżek, które, które miałem, od początku był taki cel, żeby firma miała sporą skalę, więc odkąd tylko zacząłem działalność w tym temacie, założyłem sobie, że ja nie obsłużę żadnego najemcy. I to rzeczywiście się udało.
Okej.
Przez te nasze pokoje przeszło już sześć tysięcy sześćset czterdzieści cztery osoby. Liczyłem to przed przyjściem do ciebie.
<laughs> Okej.
No nie, no system mi policzył, ale okay. Rzeczywiście tyle nazwisk się przewinęło przez naszą bazę. Ja nie obsłużyłem żadnego z tych najemców. Um, oczywiście na początku zajmowałem się produkcją tych pokoi. Ja często mówię o tym produkcja, bo to jest bardzo powtarzalny proces. Zresztą cały biznes jest procesem, umówmy się, szczególnie taki na większą skalę. Natomiast wiedziałem, że muszę mieć do tego ludzi, którzy po prostu to zrobią.
Teraz sposób zarządzania zmieniał się wraz ze wzrostem skali. Na początku to była jedna osoba, później dochodziły kolejne. Natomiast też ja podszedłem do całego zagadnienia, wiedząc, że muszę zaprojektować procesy na kilkuset najemców. W tym momencie taka ciekawostka, no chcemy zrobić, przemodelować nasze procesy, żeby były w stanie obsłużyć kilka tysięcy najemców, bo jest to jakiś tam naturalny etap rozwoju. Natomiast jedynym sposobem jest to, żeby ten proces był scentralizowany, to znaczy tylko wyspecjalizowane osoby, które mają zbaczowane, czyli jakby zgrupowane, podobne do siebie zadania w, w swoich tam kalendarzach, mogą to zrobić szybko i sprawnie.
Mhm.
Innym sposobem zarządzania jest podzielenie, powiedzmy przydzielenie mieszkań poszczególnym opiekunom, którzy obsługują proces od początku do końca, czyli od włożenia ogłoszenia, wcześniej nie wiem, posprzątania mieszkania, po podpisanie umowy i potem zarządzanie tym najemcą.
Mhm.
Ale tutaj nie ma tego efektu skali, nie ma efektu specjalizacji, bo ten człowiek musi znać się na wszystkim. Ja podzieliłem to na małe kawałki, jedna osoba zajmuje się ogłoszeniami, jedna osoba zajmuje się rozliczeniami i tak dalej.
Mhm. Okej.
Oczywiście potem są osoby w terenie, no, które wiadomo muszą być tym naszym operacyjnym ramieniem, chciałem powiedzieć ramieniem zbrojnym w terenie, żeby móc pewne rzeczy jakby wyegzekwować, natomiast wszystko, większość rzeczy się dzieje w biurze.
Tak.
No i ta efektywność, wydaje mi się, że spokojnie można liczyć, że jedna osoba pracująca w miarę full time jest w stanie obsłużyć od dziesięciu do piętnastu mieszkań. To moim zdaniem jest jakby do mieszkań.
Mieszkań, czyli pięćdziesięciu najemców?
No bardziej siedemdziesięciu, siedemdziesięciu i w górę, tak?
siedemdziesięciu.
No to już potem zależy, jaki masz model, czy te mieszkania są właśnie większe po pięć sześć pokoi, a może i siedem, czy bardziej takie mniejsze trzy cztery.
Mhm.
Natomiast pracochłonność jest determinowana głównie przez ilość mieszkań, bo największym jakby zjadaczem czasu jest dojechanie na mieszkanie, więc im te mieszkania są w jednym miejscu, tym łatwiej.
Tak, tak.
My na przykład mamy tak czasami, że jest dwudziestu trzydziestu najemców w jednym bloku, w kilku mieszkaniach, czy powiedzmy całe piętro i to zupełnie jakby zmienia tą skalę.
Mhm. Mhm.
Natomiast kluczowa jest ilość punktów, do których musi dojechać opiekun mieszkania.
No właśnie, to kolejne moje pytanie brzmi, y, jeśli masz osiemset osiemdziesiąt osób, to ja bym sobie to przeliczył na jakieś sto osiemdziesiąt mieszkań.
sto czterdzieści cztery mieszkania i dwa domy.
Czyli więcej, aha, i dwa domy, okej, czyli jest troszkę więcej osób na takich mieszkaniach.
Tak. Tak, to znaczy my mamy, mamy na przykład lokale, gdzie jest po kilkanaście mieszkań, bo jest to całe piętro. No i dla mnie to jest jedno mieszkanie, de facto jest to piętro kamienicy, mamy kilka takich lokalizacji, mamy takie lokalizacje, gdzie są właśnie domy po dwadzieścia kilka mieszkań, pokoi w związku z tym.
Rozumiem.
Natomiast średnia takiego standardowego mieszkania u nas wychodzi około siedmiu, sześciu pokoi na, na mieszkanie.
Mhm. Mhm. Dobra, więc kolejne pytanie, które na pewno będzie interesowało wszystkich.
Mhm.
Czy te mieszkania są u Ciebie w zarządzaniu, czy te mieszkania są u Ciebie w podnajmie, czy to są Twoje wszystkie mieszkania?
W większości są to mieszkania w podnajmie.
W podnajmie.
Mhm. Mamy stu kilkudziesięciu najemców w zarządzaniu, ponad tam sześciuset kilkudziesięciu to są mieszkania w podnajmie.
No właśnie, Maciek, to ja może dopytam o to zarządzanie jeszcze, bo kurczę, wydaje mi się, że to jest taki element, którego nikt się nie chce tykać za bardzo, bo wiesz, no, mniejszy biznes niż podnajem, mniejsze przychody, a roboty czasem więcej.
Tak. No rzeczywiście, to jest takie wygodne dziecko do bicia w ogóle w nieruchomościach. Nikt się tym nie chce zajmować, ale każdy chce mieć tą usługę. No i teraz w takiej sytuacji, no ci, którzy się w tym wyspecjalizują i jednak podejmą się tego zadania, no mają pewien efekt synergii ze swoimi innymi działaniami. No bo wiadomo, że jeśli zarządzam i podnajmuję, to już na przykład mogę dla właściciela mieszkania być bardziej elastyczny, mogę, mogę mu zaproponować zarówno jedną opcję, jak i drugą. Ja, zarządzanie dla mnie przydarzyło się trochę przy okazji, chociaż od razu na sto kilkadziesiąt łóżek. Ta okazja polegała na tym, że w czasie pandemii, kiedy no nie wszystkie firmy sobie dobrze radziły, my pomogliśmy jednej firmie w takiej sytuacji, kiedy po prostu nie była w stanie obsłużyć swoich podnajmów, przejęliśmy od nich kontrakty i z częścią właścicieli umówiliśmy się na podnajmy dalej kontynuowane, a z częścią najemców umówiliśmy się na zarządzanie, więc była taka sytuacja, gdzie rzeczywiście w ciągu tygodnia musieliśmy ustawić cały proces do zarządzania stu kilkudziesięcioma pokojami, tak z dnia na dzień niemalże, no ale rzeczywiście się udało.
Mhm. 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 Super. E, dobra, to y, pójdę troszeczkę przekornie, okej?
Mhm.
No bo większość osób, które wchodzą w nieruchomości, myśli o dochodach pasywnych, o wolności finansowej. Znaczy mówię akurat o sobie, tak? Bo mamy dwie grupy inwestorów. Jedna to jest grupa, którzy budują biznesy na nieruchomościach. No i niewątpliwie to jesteś ty, tak? I, i, i twoja firma. No a druga to są tacy ludzie raczej jak ja, czyli osoby, które sobie wchodzą do takiego poziomu, żeby później już nie budować korpo, no bo ty masz korpo tak naprawdę, masz procesy, systemy, aplikacje, na których pracujecie, wiesz, czternaście osób, no to już nie jest mała firma.
Mhm.
Jak to jest dalej? No bo przecież chyba budujecie jakiś majątek z tych przychodów, tak? Nie wiem, kupujecie własne mieszkania i też je przerabiacie znowu na pokoje?
Mhm.
Jak to? Jak to?
Tak, no to właśnie może się odniosę do tego korpo na początku, bo rzeczywiście ja pracowałem w korporacji, pracowałem jako doradca strategiczny i robiąc swój biznes stwierdziłem, dobrze, właśnie nie chcę robić korpo, tak?
Mhm. A, tak.
Znaczy są osoby, które twierdzą, że korporacja to jest naj, y, najdalsze stadium ewolucji firmy, że wszystkie duże firmy w kierunku korporacji dążą, w związku z tym no pewnie coś jest w temacie, że jest to najbardziej skuteczny sposób funkcjonowania. Mi on nie jest bliski, bo za dużo widziałem, jak korporacje działają wewnątrz.
Mhm.
Ja postawiłem swoją firmę w oparciu o zaufanie do pracowników, a nie o procesy i procedury. Oczywiście część rzeczy musimy mieć spisane, część rzeczy musimy mieć ujęte w checklisty, no bo chcąc opanować tak pracochłonny i rozdrobniony na wiele drobnych czynności proces, musimy z, z, jakby naturalnie mieć to spisane, ale sam proces zarządzania firmą jest oparty w pełni o zaufanie. Ja mam cztery takie kluczowe osoby, które stanowią mój taki core team, które były ze mną jeszcze w poprzednim biznesie, które, który robiłem i kiedy je ogłosiłem, słuchajcie, zamykam tą działalność, będę robił teraz coś zupełnie innego, one mi odpowiedziały tak: Maciek, z tobą to nawet najemcami możemy się zajmować.
No i te osoby ze mną przeszły, tak?
Okej.
I całe zarządzanie firmą z mojego punktu widzenia jest bardzo pasywne. To znaczy ja się nią nie zajmuję.
No tak, no bo ty nie, tak jak powiedziałeś na, zaraz na początku naszej rozmowy, ty w ogóle się tym nie zajmujesz, ale jednak zarządzasz firmą.
Tak. Tak.
Zarządzasz ludźmi, którzy się tym zajmują.
Tak. I mój pomysł na siebie jest taki, żeby zbudować dość dużą firmę właśnie w oparciu o nieruchomości. Natomiast no, nie podchodząc tak bardzo um, korporacyjnie do jej tworzenia. No i na razie przynosi to bardzo ciekawe efekty. Natomiast to, co z tymi pieniędzmi później, które z, z firmy, z firmy generujemy, no to jest oczywiście długi temat. Natomiast powiem może tak, że one mi, one mi generalnie służą właśnie po to, żeby zabezpieczyć majątek mojej rodziny, czyli tak długo jak ta firma funkcjonuje, kiedy mam siłę, ciągniemy ją tak daleko jak się da, a mam myślę, że będzie jeszcze kilkadziesiąt lat, kiedy ta firma będzie istniała.
Jasne. Jasne, bo tak naprawdę no to już mając firmę, która zakładam, że jest to, nie jest to jednoosobowa działalność, tylko pewnie spółka z o o, więc no, jest, jest to zabezpieczenie, prawda?
Tak.
Natomiast wiesz, jestem ciekaw, oczywiście nie musisz zdradzać tego <laughs> publicznie, tak?
Mhm.
Ale czy osoba, która buduje aż tak dużą skalę, no bo to jest ogromna skala, czy taka osoba od początku myśli, że jednak prędzej czy później exit będzie polegał na sprzedaży? Czy raczej myślisz nad tym, żeby to był taki, taki samograj, który później, później nie wiem, nie wiem, czy masz dzieci, nawet nie pytałem o to.
Piątka.
O, no właśnie, że któryś na przykład swoich dzieci to przejmie i to będzie taka, taki family business, wiesz, latami budowany, pokoleniami budowany, tak? Jak ty na to patrzysz? Tak, to jest totalnie, zupełnie z ciekawości pytanie.
Tak, to w tym temacie życie mnie nauczyło dużej pokory, że widziałem wiele osób, które planowały sobie, że mój syn przejmie to, moja córka będzie coś robiła.
Okej.
Okazuje się, że dzieci mają swoje plany i to fantastycznie, tak powinno być. Ja mam dzieci nastoletnie, najstarsze siedemnaście lat, ale już widzę, że części z nich pasuje w ogóle temat posiadania własnego biznesu, bo żyją taką przedsiębiorczością, którą no, na co dzień widzą u nas przy stole, tak.
Mhm. Mhm. No z domu ją wynieść. Dokładnie.
Natomiast y, czy to będzie biznes oparty o nieruchomości? Ja tego nie wiem. I ja podchodzę tak, y, wszystkie opcje zostawiam sobie otwarte, nie? To znaczy y, wiadomo, że są osoby, które od początku budują firmę pod sprzedaż. Ja takiej nie buduję. To znaczy ja wiem, że musiałbym pewne rzeczy inaczej zrobić, y, chociażby jeśli chodzi o strukturę tej firmy, żeby, żeby ona była jakby gotowa na sprzedaż tu i teraz.
Mhm.
Więc to nie jest mój plan bazowy. Y, Natomiast myślę, że mam nadzieję, że jeszcze no, przez ładnych kilkanaście lat będę aktywny zawodowo. Uważam, że teraz jest w ogóle taki gwiezdny czas. To znaczy w ogóle moja teza jest taka, że życie zaczyna się po czterdziestce. Ile masz lat?
czterdzieści jeden.
Ja mam czterdzieści cztery i naprawdę <laughs> uważam, że po tej czterdziestce otwierają się takie możliwości, których się nie ma, kiedy jesteś młodszy.
Coś w tym jest. Coś w tym jest, tak, tak, tak.
Jeszcze nie masz pewnych zasobów, nie znasz tylu osób, nie masz tylu doświadczeń, które cię uczą tej mądrości, jak funkcjonować.
Tak, tak.
I mi się wydaje, że jeszcze naprawdę nie osta- ostatniego słowa nie powiedziałem. Wręcz mam wrażenie, że się rozkręcam i w którą stronę mnie to zawiedzie, zobaczymy. Myślę, że dla taka Taka rada, którą mógłbym dać, to to, żeby nie zakładać sobie z góry tylko jednego scenariusza, bo o ile możemy znać jakiś punkt dojścia, to potem którą ścieżką dojdziemy do tego punktu dojścia, naprawdę życie jest przebogate, wybuchnie pandemia, stanie się taki kryzys, inny, owaki, mamy kilka cykli przed sobą, one wszystkie będą, każdego z nas w jakiejkolwiek branży nie działamy, będą trochę kierować w jedną tak.
Aha.
czy w drugą stronę, a my, mając ten, często mówię, pazur przedsiębiorczości, my po prostu musimy być elastyczni, musimy cisnąć, musimy wiedzieć, jakby gdzie powstaje wartość w firmie, ale musimy być elastyczni i umieć się po prostu dostosować do warunków.
Mhm. Mhm. Super. Chcę ci zadać jeszcze dwa pytania. Jedno takie, co już we wstępniaku powiedziałem e, odnośnie właśnie jakichś ciekawych sytuacji, które się działy, ale jeszcze jest jedno, jedno pytanie dotyczące już samego budowania tego biznesu.
Mhm.
Ile ci, Maciek, zajęło zbudowanie biznesu na osiemset osiemdziesiąt pokoi? Ile czasu?
E, Pięć lat.
Pięć lat.
Tak.
E, dobra, muszę cię też o to zapytać. Oczywiście to jest kolejne z gatunku pytań, nie musisz odpowiadać, jak nie chcesz.
Mhm.
Mm,
I weź wybrnij z odpowiedzią, ok?
właśnie, prawda? E, czy, no bo to jest też sporo remontów, tak? Wiadomo, że to są negocjacje zawsze z właścicielami.
Mhm. Tak.
Część oni finansują, część wy finansujecie.
Tak.
E, no to musia, musiałeś mieć kapitał na start.
Tak. Tak.
Duży kapitał był potrzebny, żeby w pięć lat zbudować taki biznes?
Mhm. Wiesz co, rzeczywiście ja zakończyłem jedną działalność, e, którą, która była oparta o zupełnie inny rynek.
Mhm.
To był rynek biogazowni rolniczych, energetyczny rynek w pełni regulowany i powiedziałem sobie, chcę wejść w rynek nieregulowany, gdzie są rozproszeni klienci, rynek B dwa C, gdzie ja mam przewagę negocjacyjną nad klientem, który może być ustawiony pasywnie i, pasywnie i jest skalowalny.
Mhm. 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 I klink, nieruchomości.
Ciach.
Tak.
I to jest dla mnie po prostu, ja miałem wrażenie, jakbym wszedł do ziemi obiecanej, nie?
<laughs>
Po, po różnych rzeczach, które robiłem, naprawdę, no, zakładałem też jakieś takie małe firemki, właśnie coś w branży regulowanej i nagle zobaczyłem, jejciu, to jest to. I teraz przekierowałem swój kapitał, który miałem, rzeczywiście, żeby rozpocząć tą działalność, no musiałem zainwestować w remonty. Natomiast tutaj jest o tyle przyjazna, znaczy ten typ funkcjonowania, ten typ biznesu, który ja robię, jest, on jest cash positive od pierwszego dnia, to znaczy generalnie nie masz tak, że musisz zainwestować kwoty, potem czekasz nie wiadomo ile, jeśli to sobie dobrze sparametryzujesz, nie przesadzisz z tempem, doprosisz jakiś kapitał, czy to w formie długu, czy to w formie wspólników, to wszystko jest możliwe.
Tak, tak. Tak. Tak, tak.
Ja obie rzeczy jakby przerabiałem, tak, zarówno jakieś pożyczki, czy inwestorskie, czy współpracę z innymi inwestorami.
Tak. Mhm.
Jeśli dobrze to policzysz, właśnie z tym Excelem i takim podejściem, no trochę quasi-korporacyjnym, po prostu to nie można przeszarżować, to ten biznes ładnie się zamyka na, na, na poziomie cash flow i nie trzeba aż tak dużych kwot zainwestować. Ja powiem Ci tak, żeby, żeby powiedzieć Ci jakby skalę.
No właśnie.
My w tym momencie Operujemy na nieruchomościach, które według portalu S A D S są wycenione w sumie na sto sześćdziesiąt milionów złotych.
Okej.
Takimi nieruchomościami operujemy.
No ale wy ich nie kupiliście, prawda?
My ich nie kupiliśmy. Żeby z nich czerpać korzyść, musieliśmy zainwestować w sumie, taki maksymalna inwestycja jakby na minusie, tak?
Tak.
To było milion, milion dwieście tysięcy złotych. Bo w między, tak, bo w międzyczasie pieniądze zainwestowane bardzo szybko ci wracają.
To bardzo niewiele. Tak, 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 tak.
W związku z tym to nie jest tak, że ty musisz zainwestować dziesiątki czy tam kilkanaście milionów, tylko jak to sprytnie fazujesz i firma też nie jest supernową, która wybucha w ciągu jednego roku, co często przewraca wiele firm.
Tak, tak, tak.
My mieliśmy bardzo organiczny wzrost, tak? Za wyjątkiem pandemii, gdzie mieliśmy skokowy wzrost, bo przejęliśmy konkurencję. Natomiast zawsze i, i potem przez rok stabilizowaliśmy sytuację. Im szybciej rośniesz, im szybciej się skalujesz, tym masz większe wyzwania. Natomiast jak to robisz tak organicznie, z długim, z nastawieniem na długi okres, tak? Z tym takim mindsetem długoterminowym, o czym też mówiliśmy na, na, na filmie na mój kanał, prawda? Że właśnie inwestowanie w najem lubi ten długi czas.
Mhm.
Również inwestowanie w ten sposób, budowanie firmy podnajmowej jak ja.
Oczywiście nie ma bezpośredniego przełożenia jeden do jeden, tak? Czyli nie możemy powiedzieć, że chcesz zarządzać mieszkaniami za szesnaście milionów, to wydasz sto dwadzieścia tysięcy. Absolutnie nie, więc nie możemy takiej porady dać komuś, kto dopiero zaczyna. No, niestety. Dobra. Ym, bardzo ciekawe rzeczy mówisz. Tak naprawdę to jest właśnie, ja strasznie to lubię w rozmowach z takimi ciekawymi gośćmi, że mam jakieś założenia, o co chcę pytać, yy, idę sobie jakąś ścieżką, a później rozmowa się toczy w innym kierunku i jest tak ciekawie, że, że aż żal wracać do tego kierunku, który pierwotnie chciałem e, objąć, no ale, ale, ale muszę, tak? E, Maciek, oś, ile tam mówisz, sześć tysięcy osób się przewinęło?
sześć tysięcy dwieście czterdzieści cztery.
Tak. Mm. Co było y, najtrudniejszym doświadczeniem przez te pięć lat? Co jest największą wartością y, dla ciebie? Czyli z jednej strony dotknijmy czegoś mroków tego biznesu, mhm. a z drugiej strony dotknijmy takiego największego, poza oczywiście pieniędzmi, które się zarabia na tym biznesie, co jest największą taką pozytywną wartością? Zacznijmy od tych mroków, od tych złych stron.
Mroki. Tak, oczywiście no my mamy specyficzną grupę najemców, jak każdy naszą grupą mhm. najemców są studenci młodzi pracujący.
Słuchaj. Tak.
To jest taki profil osób, które ma bardzo ciekawe pomysły, co robić z wolnym czasem. I, w związku z, i czasami te pomysły realizuje w mieszkaniu naszym, w naszym pokoju. W związku z tym no, wiadomo, że wiele osób się obawia, nie wiem, jakichś zniszczeń, jakichś awantur, jakichś hałasów. I ja potwierdzam, to się zdarza. Tylko to się zdarza naprawdę w niedużej ilości przypadków. Od tego, jak często jest problem z takimi najemcami, to znaczy to zależy od dwóch rzeczy. Po pierwsze, jak dobrze ich wyselekcjonujecie na początku. Tak. I druga sprawa, jak szybko reagujesz na jakieś nieprawidłowości. I ja często porównuję tych moich najemców z taką empatią, że to są takie trochę duże dzieci, bo mhm. oni jeszcze do końca nie wyszli w dorosłe życie, jeszcze nie, nie pewnych rzeczy po prostu mhm. nie, nie chwytają mhm. i trzeba szybko zareagować. Pojechać tam tego samego wieczoru bądź popołudniu, a jeśli już jest za późno, to po prostu Następnego dnia rano, ciut świt, czyli o jedenastej, ktoś puka do drzwi, budzi tych studentów, bo oni oczywiście śpią o jedenastej, i zaczyna tłumaczyć, tak nie, regulamin, powinniście i tak dalej. I im szybciej reagujesz, szybciej oni korygują swój, swoje postępowanie.
Super.
Teraz w momencie, kiedy go nie korygują, po prostu trzeba się z tymi najemcami rozstać.
Mhm.
I myślę, że to był taki punkt i ja sobie powiedziałem, dobrze, właśnie po to robiłem biznes B dwa C, żeby jeden najemca, jeden klient nie był dla mnie aż tak ważny, żebym mógł sobie nie pozwolić się go pozbyć. I po prostu trzeba konsekwentnie, jeśli najemca nie płaci, nie zapłaci w tym miesiącu, jeśli rozrabia już któryś raz, po prostu trzeba się go pozbyć.
Mhm.
I to jest taki, myślę, przejście właśnie już do tych pozytywów, bo wiadomo, że te mroczne strony się zdarzają.
Dobra, ale jeszcze pociągnę. Muszę, muszę pogłębić trochę.
Tak, tak. Na...
E, najbardziej hardkorowa sytuacja z najemcą. Jeśli możesz mówić.
Tak, no mieliśmy najemcę, yy, tak.
Nie zakładam, że przy takiej grupie to nie wiem, wszystko się zdarza.
Nie, jest statystyka, słuchajcie, tak, jest statystyka, yy, tak, nie, nie mieliśmy zgonów na naszym mieście, na szczęście, ale wiem, że część kolegów z branży miała.
Narkotyki, samobójstwa nawet. To całe szczęście, tak. Miała, tak.
Natomiast no, mieliśmy sytuacje takie, my, myślę, najbardziej hardkorowa z punktu widzenia jakby zespołu, który musiał się potem tym zająć, to była sytuacja, kiedy mieliśmy y, narkomana w mieszkaniu, którego dość szybko się pozbyliśmy, natomiast zorientowaliśmy się, że zostawił nam bardzo nieciekawe y, swoje resztki fizjologiczne w różnych miejscach pokoju, w garnkach pochowane, w szafach. No w ogóle po prostu, no naprawdę nie wpadlibyście wszyscy na, na to, że można coś takiego zrobić. Natomiast znowu, kwestia skali. To był jeden bardzo skrajny przypadek na wiele.
Na tysiące.
Na tysiące, tak. Więc to są, to są promile i one niestety mogą się zdarzyć. Do, na to trzeba być przygotowanym albo mieć firmę zarządzającą, która się tym zajmie. No tak jest brutalna prawda, tak? Bo potem właśnie to jest też ten, ta nieprzyjemność bycia taką firmą, że w takimi rzeczami musimy się zajmować. Natomiast patrząc potem to, to co powiedziałeś, te, te wartości, to co gdzieś pozytywnego.
Tak, tak, tak.
Wiesz, ja miałem taki jeden moment, kiedy zorientowałem się, że my, mimo tego, że wylewa się na nas różne kalumnie, mówi się, że robimy patonajem, że ludzie w klatkach mieszkają i tak dalej, bo małe to pokoje, tylko że wydaje mi się, że to mówią ludzie, którzy znowu nie do końca znają życie i nie mają świadomości takiej, że cały czas, mimo tego, jakie mieliśmy ostatnio trzydzieści lat gwiezdnego czasu dla Polski, jak nasz kraj się fantastycznie rozwinął, jak o ile jesteśmy bogatsi jako społeczeństwo niż byli nasi rodzice.
Mhm.
I myślę, że wiele takich komentatorów, którzy gdzieś tam z kanapy sobie piszą nieprzyjemne komentarze, po prostu nie ma świadomości, że są cały czas ludzie, którzy potrzebują tanio mieszkać. Że są całe osoby, które z tej tak zwanej prowincji przyjeżdżają do Warszawy, która tutaj działam, czy do Krakowa, gdziekolwiek przyjeżdżają i to jest dla nich szansa życiowa.
Oczywiście. Tak. Tak, tak.
One naprawdę przyjechały po to, żeby się wyrwać ze swojej miejscowości, nie mają środków z różnych powodów, żeby wynająć kawalerkę, akademiku nie dostali kawalerki, nie mogą wynająć, no i gdzie oni mają mieszkać, tak? No to mieszkają tam, gdzie jest najtaniej. I pozytywne jest to, że ja widzę, Może to nie jest na korzyść mojego biznesu, ale ja widzę, że u nas ludzie mieszkają stosunkowo krótko, to znaczy mieszkają rok i po sezonie widać, że już zapracowali, zarobili i stać ich na przykład na wynajęcie kawalerki czy większego mieszkania.
Albo znaleźli znajomości i, i z kimś wynajmują sobie, tak.
Albo już nie są tymi zastrachanymi trochę osobami, które przyjeżdżają, nie mają znajomych, tylko razem z kumplami, z paczką znajomych wynajmują mieszkanie.
Tak, tak, tak. Tak.
I ja widzę tę historię i nie czuję, że wiecie, to nie chcę też, żeby to brzmiało ten biznes jakiś absolutnie misyjny. Nie, ale w takim sensie, że naprawdę zapewniamy taką lukę, bo część ludzi też nawet tych najemców nie chce. My mieliśmy takie przypadki, słuchaj, kiedy przychodzili do nas najemcy, to akurat byli obcokrajowcy z dość egzotycznego kraju i oni przyszli na spotkanie gdzieś tam późnym wieczorem, mówiąc, byli dzisiaj na pięciu mieszkaniach i nikt ich nie przyjął. Czy my ich możemy zakwaterować, nie? Ja po raz pierwszy miałem, ja miałem po raz pierwszy tych właśnie najemców z tego kraju, to był akurat Nepal. Nikt ich nie chciał przyjąć, tak?
Mhm.
My ich przyjęliśmy. Byli super fantastycznie wdzięcznymi nam najemcami. Także naprawdę my rozwiązujemy pewien problem, gdzie ktoś go tworzy przez swoje jakieś zamknięcie, czy taki właśnie taką nonszalancję i on by tylko chciał bogatego studenta w ogóle i jeszcze lepiej, żeby tu rodzic podpisał umowę.
Tak.
No życie nie jest idealne, tak? Życie różni, oni czasami nawet nie mają tych rodziców, więc jakby pytanie ich o poręczenie też może być nawet niedelikatne w pewnym momencie.
Tak. Tak, tak.
Więc to są takie plusiki, które pozwalają, pozwalają jakby tak patrzeć pozytywnie, nie?
Ja tylko dodam jedną dygresję do tego. Miałem kiedyś taką sytuację z takim jednym najemcą, który też był z jakiegoś właśnie dla nas Polaków egzotycznego kraju. I no, zaryzykowaliśmy, bo zdalnie wynajęliśmy, on tam przelał nam część kaucji zdalnie, no ale ktoś tam, jakiś polski student się za nim wstawiał, że wiesz, dawał mu tam referencję.
Mhm. Tak.
Dobra, okej. No i sobie przy, przyjechał do mnie na, na mieszkanie gdzieś tam z jakiejś dwudziestoparogodzinnej podróży. Akurat wtedy było tak, że ja jeszcze się tym zajmowałem, to było już wiele lat temu.
Mhm.
No i e, oczywiście rozmowa jest taka, że druga część kaucji przy przekazaniu pokoju, no i czynsz za pierwszy miesiąc, tak?
Tak.
A on mówi do mnie, że jest duży problem, no bo on ma bardzo kiepski, bardzo kiepski kurs, wiesz, ze swojego banku, tak?
Mhm. Tak, przelicznik. Mhm.
No i poszliśmy do, do bankomatu, no i faktycznie, wiesz, on tam wszedł do, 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 do tego bankomatu, tak? No i faktycznie gdzieś tam, gdzieś tam miał bardzo kiepski kurs, tam chyba przeliczało mu euro, że za każde jego euro było tam trzy sześćdziesiąt czy jakoś tak, bo tam podwójne przewalutowanie było, nie?
Mhm.
A wtedy euro było po cztery tam trzydzieści.
Mhm.
I ja myślę sobie, kurczę, zaryzykować czy nie? No ale ma to poręczenie, dał te pięć stów na tą kaucję, no widać taka, taka bidusia przyjechała, wiesz, tyle czasu.
Mhm. Tak.
Myślę, kurczę, no dobra, zaryzykuję. I powiedziałem mu tak, słuchaj, tu sobie pójdziesz do banku P K O B P, tam sobie założysz konto i tak dalej, bo też wiedziałem, że właśnie mo- może to zrobić. No i spotkamy się, tam sobie zrobisz przelewy i spotkamy się jutro. No i słuchaj, następnego dnia spotykamy się rano, po południu, przepraszam, po południu. On mówi, że no, mam, mam pieniądze, wszystko elegancko, można przyjechać. No to ja przyjeżdżam. No i wiesz, i, i on się ze mną wita i tak dalej, no i daje mi kopertę, nie? Ja sobie myślę, no dobra, no i wiesz, tam było pięćset złotych, plus tam chyba wtedy było dziewięćset złotych czynszu, miało być tysiąc czterysta złotych. Ja się patrzę, a w kopercie jest taki plik. Ja mówię, a co to jest? A on mówi, no this is your rent, tak? A ja mówię, no okej, ale jak to mój rent, wiesz? I liczę, liczę, liczę. Z góry za rok zapłacił.
Rok.
Słuchaj, no to ja byłem w ciężkim szoku. I się nie dziwię, że ten exchange rate w tym bankomacie go trochę zniszczył, bo on wtedy, słuchaj, zapłacił kilkanaście tysięcy złotych, więc te kilkanaście tysięcy złotych to prawdopodobnie było jego miesięczne utrzymanie na jedzenie, ta, ten, ta różnica w kursie, nie?
Tak. Tak, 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 tak.
I wiesz, i to był fantastyczny najemca. Jedyne, o co on mnie prosił, to my wtedy jeszcze mieliśmy tak, że, że nabijałem na kasę wtedy fiskalną, że, żeby ja mu ten paragon, po prostu zdjęcie paragonu co miesiąc wysłał, żeby on po prostu miał jakąś podkładkę, że on płaci i tak dalej, i tak dalej.
Mhm. Tak.
No nieprawdopodobna sytuacja. Wiesz, byłem w szoku. Mówię, no dobra, okej, jak chcesz z góry za rok zapłacić, nie ma problemu. A bałem się, czy on po prostu będzie miał na ten pierwszy czynsz. No.
Bo ja myślę, warto dodać, że na każdym szkoleniu o zarządzaniu najmem usłyszycie nigdy nie brać takiego najemcy. Jeśli nie ma kaucji, w ogóle od razu czynszu, dwóch, tam najlepiej dwóch z góry i tak dalej.
Tak, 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 tak.
I to pokazuje, że są wyjątki, ale też wydaje mi się, że ważna rzecz. Studenci to jest znowu o tyle specyficzna grupa, taka socjodemograficzna, że tam jest stosunkowo mało oszustów. To znaczy tam nie ma takich ludzi, którzy chcą wejść do mieszkania, mieszkać w twoim pokoju, nie płacić i się barykadować i tam machać ustawą o ochronie praw lokatorów.
Zgadza się, tak. Bardzo rzadko, tak, bardzo rzadko.
Oni w ogóle nie mają takiej świadomości prawnej, to po pierwsze. Po drugie, to jeszcze nie są osoby, które mają swoje jakieś problemy finansowe, jakieś przejścia rodzinne i tak dalej, które wpychają ich w ten teren takiego oszustwa.
Tak, tak, tak.
Więc ja stosunkowo mało się boję najemców, jeśli chodzi o studentów. Natomiast jedną rzecz, którą trzeba być przygotowanym, oni lubią uciekać. Oni raczej się nie zabrykadują, tylko raczej ci uciekną z tego mieszkania.
I nie ma ani pieniędzy, ani człowieka.
No i potem jest kwestia, czy masz kaucję, czy nie masz, jak szybko reagujesz.
I pusto. Tak, tak, tak.
My powiem Ci akurat, my na tak zwanych podmiankach, bo to nazywamy podmiankami, my zarabiamy, znaczy jak, jak patrzymy, to jeszcze nam wychodzi na korzyść. I to była kolejna, pytałeś o taki właśnie um, takie blaski, cienie, czego się nauczyliśmy. My się zorientowaliśmy, że nie ma co się bać podmian najemców. Oczywiście podpisują umowy na rok, lubimy stabilne umowy, ale jeśli już najemca odchodzi, słuchajcie, tego się nie ma co bać, na tym można jeszcze zarobić.
Tak.
Trzeba być na to przygotowanym, o ile masz zespół, osobę bądź firmę, która po prostu na bieżąco, bieżąco się tym zajmuje. I myślę, że tu jest też taka rozbieżność, część osób myśli o najmie długoterminowym, że podpisze umowę raz we wrześniu, po czym za rok się spotyka znowu z najemcą, po drodze nic się nie dzieje, wszystko jest pięknie, kwiatki pachną.
Tak. Tak.
No my podchodzimy bardziej aktywnie, tak? Dla nas y, mamy zespół, więc my się nie boimy wszystkiego, co się dzieje po drodze. Jeśli się coś dzieje, reagujemy, pomagamy najemcom w wielu rzeczach, ale tu rzeczywiście trzeba mieć troszkę inne podejście takiego aktywnego zarządzania tym najmem, a nie tylko kupię, wyjadę, za, ro- za rok wrócę, nie? Znaczy wynajmę, za rok wrócę i rozliczę czynsz. To niestety nie zawsze działa. Czasami tak, ale tu trzeba być bardzo ostrożnym.
Mhm.
Myślę, że takie aktywne zarządzanie po prostu daje lepsze efekty.
Super. Maćku, bardzo Ci dziękuję. Z tego, co widzę, to pewnie dobijamy tam do pół godzinki, więc to będzie w sam raz dobry materiał, żeby sobie pooglądać. Raczej nas tak szybko mówiących ciężko na jeden dwadzieścia pięć, a na jeden pięćdziesiąt to już w ogóle przeglądać. Bardzo Ci dziękuję za udział w tym odcinku.
Dzięki.
Zapraszam Was również na kanał Maćka, będzie link w opisie. No i cóż, łapka w górę, widzimy się przy kolejnym odcinku. Do zobaczenia.
Do zobaczenia. Dobrego najmu.